Dzień dobry. Dzisiaj o Rafale Aleksandrze Ziemkiewiczu. Wszyscy pewnie już wiedzą, a jak nie wiedzą, to niech się dowiedzą, nie będę opowiadał, jak to go zatrzymano na lotnisku Heathrow pod Londynem i odesłano z powrotem do Polski. Nie chcę opowiadać, ale chcę skomentować, dokonać pewnej analizy, no, która się oczywiście wyda niektórym niesmaczna, ale ja na to nic nie poradzę. Analizy mają to do siebie, że w niektórych uszach brzmią na przykład jak insynuacje, tymczasem ja nie insynuuję, tylko staram się szukać racjonalnych wytłumaczeń. <clears throat> Rafał Ziemkiewicz wydaje właśnie nową książkę Strollowana rewolucja. No i ta książka, jej debiut zbiega się z wydarzeniem, które na pewno bardzo pomaga Rafałowi w odzyskaniu bardzo szerokiej popularności, bo przecież ta jego popularność już dotyczy w tej chwili, jest to powszechna, dość powszechna, ale jednak dotyczy przede wszystkim stałych widzów, których w tej chwili jest kilkadziesiąt tysięcy, może 100 tysięcy. Nie jest to już tak dużo jak dawniej i warto zauważyć, że codzienne, no zarobkowe, bo są niezarobkowe, też codzienne, pogadanki Rafała na YouTubie są mniej oglądane niż na przykład pogadanki Witolda Gadowskiego i czy też Tomasza Wróblewskiego przynajmniej przez pewien czas. To jest podobny zasięg, podobny zakres, podobny obszar zainteresowań, no ale nie tak dużo odbiorców. Rafał Ziemkiewicz, jak mówię, no, reklamuje książkę i teraz pytanie, czy rzeczywiście to jest insynuacją, jeżeli przypuszczę, że ta akcja w Londynie jest ustawką. Nie musi być insynuacją. Otóż Rafał w 2018 roku miał już problemy ze służbami imigracyjnymi Zjednoczonego Królestwa i wtedy wszyscy się publicznie zastanawiali, czy zostanie wpisany na listę niepożądanych osobników, wówczas jeszcze z Unii Europejskiej, teraz tym bardziej, tym łatwiej zatrzymywać ludzi na granicach, skoro Polska jest w Unii, a oni nie są w Unii. No i wszyscy się zastanawiali, myślę, że my nie musimy tego wiedzieć, Rafał pewnie to wiedział, w związku z czym mógł podjąć taką akcję, żeby dodać sobie powszechniejszej, wręcz całkiem powszechnej popularności poprzez takie wydarzenie głośne z zaangażowaniem polskich służb konsularnych, być może nawet wyżej. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli wiedział, że go czeka wydalenie, albo przynajmniej mógł się tego spodziewać, czy to z powodu kolejnego donosu, na przykład ze strony profesora Pankowskiego, czy z powodu tamtych wydarzeń sprzed 3 czy 4 prawie lat, no Rafał mógł skorzystać, tak? Mógł skorzystać. I teraz tak, no insynuacja, nie insynuacja, mógł się nie spodziewać, mógł nie wiedzieć, mógł tylko sprawdzać. Jeżeli przez ten czas od 2018 roku nie wybierał się do Brytanii, nie wiem, czy tam podróżował, no to po prostu miał okazję teraz sprawdzić, lecąc z żoną i córką samolotem, kierując się w stronę Oksfordu, gdzie, jak rozumiem, w tych dniach, chyba w niedzielę, ostatnio, czyli wczoraj, miała być inauguracja Michaelmas całego roku akademickiego na Wydziale Biochemii w Oksfordzie. Tak generalnie zdaje mi się, że Michaelmas, czy ten pierwszy trymestr, w zasadzie dwumiesięcznica, tak, bo to jest 8 tygodni, zaczyna się na Oksfordzie chyba generalnie 10 dopiero, w następną niedzielę, no ale pewnie na biochemii wcześniej. Do czego zmierzam? No zmierzam do tego, że <clears throat> brakuje nam cały czas wyraźnego lidera. Wszyscy mówią, że Rafał Ziemkiewicz politycznego, tak, politycznego, że Rafał Ziemkiewicz jest liderem intelektualnym, publicystą, no ale nie politykiem, nie powinien się rozdrabniać. Być może nie, ale zobaczmy, że te środowiska, powiedzmy, prawicowe, wolnościowe wydelegowały w czerwcu, czy może sam się wydelegował, do tej roli lidera politycznego Witolda Gadowskiego, właśnie publicystę, bardzo podobnego w sumie formatowo do Rafała. No to nie wyszło rzeczywiście, zupełnie nie wyszło i już nie wyjdzie, ale taka decyzja, że publicysta ma być kandydatem na twarz pewnego masowego ruchu politycznego, to nie jest nic dziwnego. Przypomnę, że kiedyś Tomasz Lis przed wielu laty liczył na to, że będzie kandydatem na prezydenta. To był bodaj 97 mógł być?
Czy 2000, czy 96, 95 czy 2000 rok, nie pamiętam, 2000 pewnie. Napisał wtedy książkę prezydencką, bo na kampanię trzeba książkę napisać, co z tą Polską. Napisał tak, on nie został kandydatem, nie wydelegowano go. Publicyści mogą być delegowani do polityki. I teraz pytanie, czy rzeczywiście Rafał by to udźwignął. No czy udźwignął, tego nie wiem. Natomiast no zarzekał się w różnych okresach życia, że on z polityką nie chce mieć nic wspólnego, to nie jest jego żywioł. Ale po takich zarzekaniach, które miały miejsce w roku 2014, jak pamiętam, rozmawiałem z nim nawet, to potem podjął inicjatywę razem z Markiem Jakubiakiem, wówczas posłem, klubów Endecji. Endecja to miał być ruch polityczny, którego twarzą właśnie był Rafał Ziemkiewicz. Jeździł po Polsce, animował kluby, a więc dało się go przekonać, jak się bardzo chciało. Marek Jakubiak umiał go przekonać. Może i teraz też się da przekonać. I dlaczego akurat Rafał? No dlatego, że nikogo nie ma. Te właśnie, no powiedzmy, szeroko rozumiane środowiska prawicowe, tak prawica pisowska plus na prawo od PiSu poza Konfederacją, wygenerowały z siebie we wrześniu ruch Polska jest Jedna z Anną Marią Siarkowską, Rafałem Piechem z Siemianowic. Czy coś z tego będzie? No właśnie myślę, że nie będzie. Za duże związki z PiS-em. Przecież Anna Maria Siarkowska wciąż jest posłanką PiS-u i głosuje zasadniczo zgodnie z linią partyjną, to znaczy linią klubu, tak? Chodzi o klub PiS-u. Natomiast Rafał Piech no, mnie zawiódł bardzo, chwaląc się na swoją miarę głośno tym, że pozyskał 6 tysięcy przedsiębiorców zrzeszonych w powszechnym samorządzie gospodarczym takiej organizacji, o której ja po prostu coś wiem i wiem, że to nie jest 6 tysięcy, to jest 6 tysięcy darmowych zgłoszeń internetowych, czyli żadna siła. Jakkolwiek na czele tego powszechnego samorządu gospodarczego stoi człowiek absolutnie, to dla mnie legenda wręcz. Bardzo mi się z nim dobrze współpracowało wiele, wiele lat temu. Andrzej Stępniewski, prawdziwy taki społecznik, przedsiębiorca. Jest tam również znany chociażby z Ligi Polskich Rodzin, z Libertasu, Dariusz Grabowski.
Jest też Marek Czarnecki, który też przeszedł przez politykę, przez administrację publiczną, ale generalnie znany jest raczej jako fachowiec od weksli. No tutaj bym bardzo uważał. Mam nawet na półce jego prawo wekslowe i czekowe, bardzo ceglano, to stare wydanie, pewnie nieaktualne tak naprawdę do końca. Muszę powiedzieć, że czytałem to wtedy, jak mi to dał i niczego się stamtąd nie dowiedziałem. Jest to typowa taka książka napisana przez prawnika, który dba o to, żeby książka była zachętą do skorzystania z jego usług. Nie skorzystałem, nie miałem takiej potrzeby wtedy akurat wyrzucono mnie ze spółki, która miała kłopoty z wekslami. Natomiast no, wracając do ojejku, te dygresje, ja sam już nie mogę ich wytrzymać. Otóż wracając do Polski jest jednej, tak to się chyba odmienia, nie wiem, nie, nic wielkiego z tego raczej już nie będzie, więc myślę, że środowiska prawicowe, zaprzyjaźnione, znające się doskonale wewnętrznie, mogłyby może skorzystać z tej, no nie tylko chwilowej, ale z tego wybuchu popularności Rafała Ziemkiewicza w mediach, we wszystkich mediach naprawdę, żeby z niego zrobić lidera jednak politycznego, a przynajmniej twarz. On nie musi niczym kierować, rządzić, jeśli nie chce i nie umie, ale niech pokazuje twarz. I myślę, że to jest dobry pomysł. I jeżeli moja insynuacja, jakoby on sobie to wszystko ustawił, żeby zareklamować książkę, moja insynuacja idzie teraz nawet dalej. Insynuuję zatem, żeby Rafał Ziemkiewicz skorzystał z tej reklamy, którą sobie zrobił lub zrobiono mu na debiut nowej książki i żeby w tym właśnie dobrym momencie politycznym, bo teraz jest dobry moment polityczny, zrobił z siebie lub z niego zrobiono twarz nowego politycznego otwarcia wolnościowego, wolnościowego, nie tylko wolnościowego, no tak można powiedzieć prawicowego, no bo trudno powiedzieć, żeby on mógł się podobać lewicowcom, ale na pewno jest to człowiek, który właśnie, co ciekawe, mimo mniejszej popularności jego filmów niż popularność filmów Gadowskiego, Ziemkiewicz ma dużo większe szanse ogarnąć takie szersze rzesze Polaków jako ten, który coś firmuje, tak? Który właśnie daje twarz. No i na tym zakończę te insynuacje na temat Rafała Ziemkiewicza. Mam nadzieję, że ci, którzy doszukują się we mnie złośliwości, zrozumieli już, że tak naprawdę ja chcę dobrze. Dziękuję bardzo.